Michał Kucharczyk, były reprezentant Polski i obecny gracz rezerw Legii Warszawa, stał się centralną postacią kontrowersyjnego zdarzenia, które miało miejsce podczas protestu aktywistów klimatycznych z organizacji Ostatnie Pokolenie. W niedzielę na Wisłostradzie w Warszawie Kucharczyk w zdecydowany sposób zareagował na blokadę drogi, którą przeprowadzili aktywiści. W wyniku jego interwencji doszło do konfrontacji, w trakcie której piłkarz próbował usunąć protestujących siłą. Wydarzenie to przyciągnęło uwagę mediów i opinii publicznej, nie tylko ze względu na działania Kucharczyka, ale także na rosnące napięcia związane z protestami klimatycznymi w Polsce. Aktywiści z Ostatniego Pokolenia organizują manifestacje w celu zwrócenia uwagi na zmiany klimatyczne oraz potrzebę pilnych działań w tej kwestii. W ich ocenie blokady dróg są formą walki o lepszą przyszłość. Jednak spotykają się z krytyką i frustracją ze strony kierowców oraz obywateli, którzy są zmuszeni do stania w korkach.